Odpowiadam na Wasze pytanie. Wpływ, pytanie było dokładnie takie, jaki wpływ reiki ma na wysoką wrażliwość. Dostałam pytanie o wpływ reiki, a reiki, a wysoką wrażliwość i chciałabym nie tylko o reiki, reiki to jest jeden kanał i mimo tego, że ja mam uprawnienia, <laughs> nie wiem jak to nazwać, uprawnienia, papier, mam papier mistrzyni reiki, to na, ja nie robię takich typowych sesji reiki, bo ja to nazywam sesje energetyczne, dlatego że każdy człowiek potrzebuje czegoś innego i jak wiecie, ja nie lubię systemów, więc nie działam w schemacie po prostu. Natomiast myślę, że temat jest o tyle ciekawy, bo wysoko wrażliwe osoby bardzo dobrze mogą pracować z energią. Teraz tutaj jest tylko pytanie, na ile siedzisz w swoim racjonalnym umyśle, a na ile już się otworzyłaś na, na świat energii, na wiedzę związaną z energią, bo to jest trochę też wiedzy, ale to jest przede wszystkim czucie i umiejętność oddzielenia pewnych przekonań, pewnych takich ograniczeń, w których jesteśmy jakoś tam wychowywani, tak? Czyli no, nie mówi nam się o tym świecie generalnie. Przekaz jest taki, że to, czego nie ma, to, czego nie widzisz, nie istnieje, tak? No, na przykład. To taki jest ogólnie przekaz. Natomiast każdy z nas jest istotą energetyczną i wysoko wrażliwe osoby moim zdaniem świetnie pracują z energią, bo ją bardziej czują. Ja na przykład bardzo lubię pracować na sesjach energetycznych z wysoko wrażliwymi osobami, bo mam bardzo szybko informację zwrotną. Po prostu bardzo szybko mi osoby wysoko wrażliwe mówią, co czują, tak? Nieraz jest tak, że w tym samym momencie ja mówię, co ja odbieram i ta osoba mówi, co ona odbiera i to jest ten sam, niemalże ten sam obraz, tak? Bo czasami odbieram coś poprzez obraz, a czasami poprzez czucie i wtedy opowiedzenie o <laughs> swoich wrażeniach jest naprawdę trudne, <laughs> tak naprawdę, bo to są takie przestrzenie, o których trudno się mówi, bo w momencie, gdy mówimy, to już przepuszczamy to przez umysł, tak? Przez lewą półkulę zwłaszcza, a to są doznania z innych przestrzeni, z innych wymiarów. Także generalnie ja uważam, że wysoko wrażliwe osoby są wręcz predestynowane do pracy z energią, do, i to zarówno ze sobą, jak i z kimś. Ja uważam, że lepiej najpierw ze sobą popróbować albo z bliskimi, żeby wyrobić sobie pewnego rodzaju jakiś swój własny system pracy, wyrobić sobie no, doświadczenie, tak? Bo pójście na kurs, no to, no to jedno, ale tak naprawdę No ja Wam powiem szczerze, mnie uczy doświadczenie. Każda kolejna osoba to jest dla mnie też ogromne doświadczenie, ogromny pakiet czegoś nowego, bo o ile na jakiegoś rodzaju, na konsultacjach takich, gdzie zajmujemy się pracą mentalną, przerabiamy to, co jest w umyśle, to często są rzeczy podobne. Każdy człowiek jest inny i jest to indywidualne, ale na przykład są jakieś tam przekonania, które my jako ludzie mamy podobne, bo na przykład jesteśmy wychowywani w podobnej kulturze, społeczeństwo narzuca pewne rzeczy i one są podobnie odbierane. Natomiast kwestie energetyczne są bardzo indywidualne wtedy, tak? Odbiór tego, tego wszystkiego. Dlatego tutaj to doświadczenie jest, jest tak naprawdę kluczowe. Ja też przez to się na przykład rozwijam, poprzez, poprzez doświadczenie właśnie, tak? Nie wiedzę, a doświadczanie. I to, co mi się podoba osobiście, to to, że u wysoko wrażliwych osób, jeżeli one mi zaufają, a często, no zazwyczaj tak dostaję to zaufanie, bo się rozumiemy na różnych płaszczyznach z taką wysoko wrażliwą osobą i sobie robimy konsultacje takie mentalne i sobie robimy sesję energetyczną i na tej sesji energetycznej jesteśmy w stanie przerobić, przerobić tak jakby więcej, bo to idzie z innej płaszczyzny, idzie z płaszczyzny energetycznej, a energia jest zawsze pierwsza. I puszczamy coś na poziomie energii, tak? To jest bardzo ważne. Podpieramy to pracą mentalną, żeby to się tak jakby nie odnawiło, żeby ten umysł nie wszedł w stare i nie zrobił znowu tego samego, no bo po co? I wtedy taka wysoko wrażliwa osoba szybciej przechodzi ten cały proces puszczania czegoś, uwalniania czegoś, tak? Bo idziemy i z przestrzeni energetycznej, i z pracy mentalnej. Tak działa u każdego, ale to, co jest moim takim osobistym y, odczuciem, to to, że wysoko wrażliwe osoby tak jakby potrafią mnie wpuścić w energetykę mocniej, bardziej i ja wtedy więcej mogę zrobić. I efekt jest y, moim zdaniem lepszy, tak? Przynajmniej z tego, co, co dziewczyny mówią, y, bo najczęściej właśnie z dziewczynami y, współpracuję w tym zakresie. Także jakakolwiek praca z energią, jeżeli ciągnie Cię do tego, to masz do tego predyspozycję, więc działaj, rozwijaj się, yy, doświadczaj, eksperymentuj i bądź z dystansem do tego, co idzie z umysłu, bo umysł w tym przeszkadza. Umysł chce racjonalizować, a to, chociaż często jest wiele rzeczy logicznych w takiej energetyce, to jeżeli próbujemy coś tłumaczyć racjonalnie, to to już nie jest wtedy to, tak? To już najczęściej nie jest to. Mam nadzieję, że odpowiedziałam chociaż trochę <laughs> Dzięki wielkie, cześć.